Minecraft.
I like it cut, G.
Jakiś czas temu graliśmy sobie z kumplami w Minecraft na modach. Serwer się spierdolił. CraftServe, najlepszy hosting w Polsce. I już nie graliśmy. Dlatego postanowiłem znaleźć jakiś fajny modpack, żeby można było go ograć. Problem jest taki, że to nie był fajny modpack. O cholera. Komputer mi umiera, nie? Wow! Wow! Ale dziwnie kucam. Co to jest? Mam render distance na 10 kurwa chunków ustawionych, bo moja karta graficzna by umarła w tym momencie. A, to ja się dałem zbejtować, czy to coś fajnego, a to zwykły biom. Tropika. <coughs> Kurwa mać, co to kurwa było? Jebany. I on mi idzie wpierdolić. Ło cholera. To był wieloryb, spierdalam stąd. Siema, o, że tu dom dla mnie jest? O cholera. Cebula? Polaka w Minecrafcie znalazłem. Poszukajmy, co jest w tej wiosce ciekawego. Siema. Magii. Magii chyba na onkologię chodzi. Jakieś nawalanie w kilof. Kowadło słyszałem. O cholera, ten wodospad to chyba zamorduje mój komputer. Co to jest? Ale melony. Widać, że tu są jacyś lisza. Czy tu są jakieś kurwa faceci? To jest wioska kobiet. No słyszę jakiegoś kowala. Ale ciemno. Nie ma nic. O ty kurwa! Co to jest? Widzieliście to? Chomper, kurwa, z Plants vs. Zombies. Ja ciebie znam. To wiem, że ty mi nic nie zrobisz, gościu. Ty jesteś koksem. A wiem. Co to kurwa jest? English? O kurwa, co to jest? Jezu Chryste, zenchantowana wiedźma. Pierdalam. Coś mnie goni.
Jak kurwa, jeszcze jakiś blueberry biszek, kurwa. Ja przebywam w pokoju.
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.
Miło mi się poznać.
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam.
Chyba nie. Bagna. Super. Cieszę się. Normalny biom. Normalnego Minecrafta. Mam... A, nic. No to co? Pora sprawdzić, co tam jest. I węgiel. Wow. To jeszcze nie widziałem. A. <laughs> Kurwa, jednak mnie widzi, dobra. Dobra, dobra, dobra. Spoko, spoko, spoko. Od tej strony, na spokojnie.